Panie prezesie, chciałbym zapytać, czy TVP powinna dalej mieć prezesa na telefon, telefon polityka, na pański telefon i to w środku nocy, właśnie o 3:00 w nocy. Tak było, sam pan o tym opowiadał. Czy tak powinno być dalej?
Panie redaktorze, to było tak, jeśli ta sprawa interesuje opinię publiczną, bo nie jestem taki bardzo pewien tego. Otóż ja wróciłem właśnie o tej porze do domu i chciałem zobaczyć, co w telewizji. Zobaczyłem, że jest brak sygnału. Wiedziałem, że o tej samej porze, bo byliśmy razem w Krakowie, wrócił marszałek Terlecki.
O 3:00 w nocy, panie prezesie.
Tak, o 3:00 w nocy, więc zadzwoniłem do marszałka Terleckiego. No i marszałek Terlecki mi potwierdził, że tak rzeczywiście jest, że brak sygnału. Później dzwoniłem jeszcze do dwóch osób, no ale one spały, nie odbierały telefonu. I po dłuższym zastanowieniu doszedłem do wniosku, że chyba w tej sytuacji trzeba zadzwonić do prezesa telewizji. Co prawda znam go nieporównanie mniej niż prezesa Kurskiego, którego znałem jeszcze od jego bardzo młodych, a moich stosunkowo młodych lat, ale go jednak już trochę znam. No i zaryzykowałem, bo to rzeczywiście towarzysko no nie była sytuacja najłatwiejsza. No ale zaryzykowałem i dowiedziałem się, i to mnie bardzo ucieszyło, że to jednak jest tak, że ja nie mam odpowiedniego dekodera i nic się innego nie stało.
Ale czy ta sytuacja świadczy o niezależności TVP i prezesa?
I rzeczywiście komuś to rzeczywiście opowiedziałem, jakoś to się rozeszło. To chodziło o to, czy Telewizja Polska została wyłączona, czy też nie.
Ale czy to świadczy o niezależności
To nie
Panie
TVP i
świadczy,
redaktorze, proszę pozwolić, proszę dać odpowiedzieć panu prezesowi, dobrze?
prezesa?
panie redaktorze,
Pan już zadał pytanie, teraz.
Prezes nie odpowiada na pytanie.
to nie oznacza żadnej zależności, to jest po prostu pytanie o to, czy coś działa, czy nie działa i każdy polityk, czy w ogóle każdy obywatel może takie pytanie zadać, jeżeli jakąś osobę zna.
O 3:00 w nocy.